Uff, jesteśmy po drugim dniu targów E3. Ledwo żyjemy, jesteśmy w hotelu i ciśniemy materiały w warunkach polowych, ponieważ nasz hotel jest taki, no jak sami widzicie, taki.
Ja znalazłem 4 karaluchy, 2 pająki i jedną żmiję.
No, karaluchy to pół biedy, ale najgorsze jest to, że internet nam działa strasznie wolno, a jako że jesteśmy serwisem internetowym wrzucającym wideo do sieci, to jest pewien problem. <laughs> No i tak, i w tym momencie właśnie skończyłem pracę nad dwoma kolejnymi...
<laughs> Skończyłem pracę, już idę spać.
Skończyłem dwa kolejne materiały z... Tutaj mamy zmontowany materiał z Aliens Colonial Marines, a tutaj God of War Ascension. Znaczy pomontowany, no te materiały nie są jakieś tam bardzo pomontowane. Są powiedzmy
Jest wybitny montaż.
te. No więc fajnie by było, jakbyście weszli na tvgry.pl i obejrzeli coś, bo może fajnie coś będzie tam ciekawego, kto wie. Warto obczajać. I również zobaczycie u nas nie tylko gry, ale też same stoiska targowe, ponieważ dzisiaj nagrywaliśmy też spacerki po targach. Więc zapraszam i oddajcie się refleksji czasem na temat tego, jak ciężką pracą jest robienie takich relacji, bo naprawdę jesteśmy strasznie niewyspani i strasznie zmęczeni i naszym paliwem jest to, żeby wam się podobały te filmy. Więc dajcie znać. Na razie.